Dzień dobry, ja się nazywam Piotr Semeniuk i nagrywamy dla Państwa podcast nieruchomościowy Pewny Lokal. Dzisiaj poopowiadam Państwu o jawności danych dotyczących własności nieruchomości oraz cen, po których te nieruchomości są sprzedawane. Bo zgodnie z tytułem niniejszego odcinka możecie sobie Państwo stosunkowo łatwo sprawdzić, za ile Wasz sąsiad, Wasz znajomy kupił swoje mieszkanie, gdzie jest to mieszkanie, w jakim budynku i ile ono kosztowało. To nie jest trudne, to w teorii jest niemożliwe, ale to tak naprawdę jest banalnie proste, bo po prostu polskie państwo sobie nie radzi z zachowaniem tajności danych o tym, kto jest właścicielem danej nieruchomości i za ile tę nieruchomość kupił. A jeśli sobie jako państwo nie radzimy z tym, żeby te dane były tajne, to być może po prostu trzeba je ujawnić. Ale po kolei. Mam tutaj ten podcast w głowie podzielony na dwie części. W pierwszej części chciałem Wam powiedzieć, czym są księgi wieczyste i jak można sobie stosunkowo łatwo sprawdzić dane w tych księgach wieczystych. A w drugiej części powiem Wam, czym są ceny transakcyjne i gdzie i w jaki sposób sobie te ceny transakcyjne można znaleźć. Otóż księgi wieczyste. Co to są księgi wieczyste? Księgi wieczyste to są takie numery, które nam identyfikują nieruchomości. To są dość skomplikowane numery. Mają cztery literki, ileś tam cyferek, jakaś cyfra kontrolna. Ogólnie mamy w Polsce taki system, że jeśli znamy numer księgi wieczystej dla budynku, działki, mieszkania, to możemy sobie ten syst-, ten numer księgi wieczystej podać w takim online'owym systemie Ministerstw-, Ministerstwa Sprawiedliwości. Każda osoba może sobie, podając taki numer, wejść do księgi wieczystej, a w tej księdze wieczystej można się dowiedzieć rzeczy następujących. Kto jest właścicielem nieruchomości? Jaki ma PESEL ta osoba? Kiedy kupił nieruchomość? Jaki jest metraż tej nieruchomości? Księgi wieczyste ogólnie służą do tego, żeby sprawdzać, czy powiedzmy ewidencjonować stan prawny nieruchomości. I dane dotyczące numerów ksiąg wieczystych w teorii powinny być tajne. To znaczy, jeśli Państwo macie, nie wiem, mieszkanie jedno, dwa, trzy, mówiąc macie, mam na myśli, jesteście właścicielami mieszkań, no to te mieszkania mają numery ksiąg wieczystych i w teorii nikt nie powinien był w stanie sprawdzić tego e, numeru. To znaczy, jeśli wasz sąsiad wie, że mieszkacie przy ulicy Kowalskiego trzy przez pięć, to ta wiedza nie powinna umożliwiać sąsiadowi, żeby sobie sprawdził waszą księgę wieczystą, zobaczył wasz PESEL, zobaczył, kiedy kupiliście mieszkanie.
Ale oczywiście jest to Polska i wcale tak nie jest. Można sobie to stosunkowo łatwo sprawdzić. Po pierwsze, jeśli chodzi o budynki, w których macie mieszkania. Gdy macie sobie taki blok, który ma na przykład sto mieszkań i znacie numer swojej księgi wieczystej, bo jesteście właścicielami jakiegoś mieszkania. No ten numer będziecie mieli w akcie notarialnym, w różnych dokumentach, to jest stosunkowo łatwo znaleźć. To w tej księdze wieczystej waszego mieszkania, do której sobie możecie wejść przez ten system elektroniczny, będzie również numer księgi wieczystej gruntu. Tak, mamy system skonstruowany. Gdy sobie z kolei wejdziecie do numeru księgi wieczystej gruntu, to będziecie mieli numery ksiąg wieczystych wszystkich lokali w tym budynku. Więc możecie sobie za darmo sprawdzić, kto jest właścicielem mieszkań w waszym bloku. Jeśli tych mieszkań jest sto, to sobie te wszystkie księgi możecie przejrzeć razem z PESEL-ami, razem z informacją, kiedy dana osoba mieszkanie kupiła. To jest jedna rzecz. Ona, powiedzmy, jest najmniej martwiąca, bo e, możecie sobie sprawdzić tylko swo- mieszkańców swojego bloku pod warunkiem, że jesteście właścicielami. Ale uwaga! To jest państwo polskie i te dane systemu ksiąg wieczystych na przestrzeni lat wyciekały. <laughs> Jak wyciekały? Różnie wyciekały. Przede wszystkim kiedyś wyciekły w ten sposób, że była duża awaria serwerów Ministerstwa Sprawiedliwości, to już było dobre kilkanaście lat temu i po prostu wszystkie te dane zostały skopiowane przez jakiegoś tam hakera, nie wiadomo kogo, trafiły do internetu, do darknetu i są. Tak? <laughs> To znaczy te dane są gdzieś tam dostępne, kiedyś tam dawno temu wyciekły i powstały firmy, proszę Państwa, powstały firmy, które sprzedają te dane. To znaczy, jeśli na przykład interesuje Was, kto jest właścicielem, albo inaczej, no tak, kto jest właścicielem mieszkania przy ulicy Szwedzkiej trzy przez pięć, to sobie możecie kupić za dwadzieścia dziewięć złotych, z tego co pamiętam, tyle to ostatnio kosztowało, kupić numer księgi wieczystej tego mieszkania, jeśli podacie adres. Gdy sobie wpiszecie w Google numer księgi wieczystej po adresie, to Wam wyskoczą różne firmy, które te numery sprzedają. Czy to jest legalne? W teorii to nie jest legalne, ale te firmy mają swoje miejsce rejestracji na Bermudach, na Cyprze, gdzie tam mają, to mają. Działają piętnaście lat, prokuratura jest bezradna. Próbowała, ale polskie państwo działa jak działa. Na marginesie nie wymaga to wiele czasu, żeby się dowiedzieć, kto stoi za tymi firmami. Wystarczy podpytać tego i owego. Da się to zrobić, co nie zmienia faktu, że te firmy sobie działają, bo mamy państwo jakie mamy. Państwo z kartonu. E, mało tego, nie dość, że te dane wyciekły kiedyś na skutek tego wycieku z serwerów Ministerstwa Sprawiedliwości, to jeszcze przez dobrych parę lat, w zasadzie aż do dwa tysiące dwudziestego roku, nie można było się dogadać między Ministerstwem Sprawiedliwości a głównym geodetą kraju, bo my w Polsce mamy coś takiego jak Geoportal. Geoportal to jest taki serwer rządowy, gdzie się znajdują informacje o różnych działkach. I proszę sobie wyobrazić, że do dwa tysiące dwudziestego roku przez dobrych parę miesięcy Na tym geoportalu były numery ksiąg wieczystych wszystkich działek w Polsce, albo większości działek w Polsce. A żeby było śmieszniej, to my mamy taki system, że tak naprawdę jak mamy blok na działce, to nie ma czegoś takiego jak odrębny numer księgi wieczystej działki i bloku, tylko numer księgi wieczystej działki jest jednocześnie numerem księgi wieczystej bloku. Więc geoportal sobie publikował te numery ksiąg wieczystych działek. Ponieważ sobie publikował numery ksiąg wieczystych działek, to to również były numery ksiąg wieczystych bloków. Jeśli znamy numery księgi wieczystej bloku, to możemy sobie wejść do tej księgi wieczystej i zobaczyć numery ksiąg wieczystych wszystkich lokali w bloku. Więc co zrobiły te firmy, które sprzedawały numery ksiąg wieczystych na skutek tego wycieku w momencie, gdy się zorientowały, że na geoportalu rządowym wiszą te numery? No oczywiście zaktualizowały sobie te swoje bazy i teraz mają wszystkie <laughs> numery wszystkich działek na stan w dwa tysiące dwudziestym roku. I uwaga, to działa w ten sposób, że jeśli już mamy numer księgi wieczystej bloku i mamy księ-, numery księgi wieczystej, numery ksiąg wieczystych mieszkań w tym bloku, to nieważne, że te mieszkania zostaną sprzedane osobie B, potem osoba B sprzeda osobie C i tak dalej, i tak dalej. My mamy ten numer księgi wieczystej, mówię mamy jako ta firma, która sprzedaje i zawsze jesteśmy w stanie ten numer sprzedawać. Więc jeśli mamy mieszkanie, nie wiem, przy Szwedzkiej dwa przez cztery i w dwa tysiące dwudziestym roku była działka, na której budowano ten budynek na Szwedzkiej dwa i potem tam powstało mieszkanie cztery, to ktokolwiek będzie lokatorem tego mieszkania Szwedzkiej dwa przez cztery, to ta firma, która sprzedaje dane ksiąg wieczystych, będzie miała te, ten numer i będzie można kupić za dwadzieścia dziewięć złotych sobie numer księgi wieczystej tego, tego mieszkania. Więc tak naprawdę w dwa tysiące dwudziestym roku wszystkie dane wszystkich działek były dostępne, co oznacza, że jeśli jest blok, który stał w dwa tysiące dwudziestym roku, albo blok, który powstał na działce, której numer księgi wieczystej w dwa tysiące dwudziestym roku był taki jak dzisiaj, czyli zdecydowana większość bloków, to wszystkie numery ksiąg wieczystych tych bloków i mieszkań są jawne. Jedynymi sytuacjami, kiedy dane jakiegoś lokalu, dane księgi wieczystej jakiegoś lokalu nie będą dostępne, to będą sytuacje, że na przykład była działka w dwa tysiące dwudziestym roku, ale w dwa tysiące dwudziestym drugim jakiś deweloper podzielił tę działkę na dwie inne działki, no to wtedy już te dwie nowe działki mają nowy numer księgi wieczystej i na tej nowej księdze wieczystej, nowej działce powstał jakiś blok, no to numery ksiąg dla tych lokali już nie będą dostępne. A ja sobie na przykład z ciekawości sprawdziłem parę bloków warszawskich, które powstały w dwa tysiące dwudziestym trzecim, dwudziestym czwartym roku. Jeśli te bloki powstawały na działkach, których numery ksiąg wieczystych się nie zmieniały, no to to oczywiście wszystko jest do kupienia za dwadzieścia dziewięć złotych, już nie mówiąc oczywiście o blokach z wielkiej płyty, kamienicach, to też jest wszystko jawne. Więc dowolny adres w Polsce dla dziewięćdziesięciu siedmiu do dziewięćdziesięciu ośmiu procent lokali i domów W Polsce możecie sobie Państwo kupić za dwadzieścia dziewięć złotych u prywatnego dostawcy zarejestrowanego na Bermudach. Jest to banalnie proste, trzeba w Google wpisać numer księgi wieczystej po adresie, możecie to bardzo łatwo e, znaleźć. Więc z ciekawości, jeśli na przykład interesuje Państwa, nie wiem, znany budynek jakiś tam ze znanych budynków w kraju, bo na przykład są znane, bo są drogie, tak? Jest na przykład taki budynek w Warszawie jak Złota czterdzieści cztery, Drapacz chmur, piękny budynek. Plotki głoszą, że kupił tam mieszkanie Lewandowski. Co możecie zrobić? <laughs> Możecie sobie kupić za dwadzieścia dziewięć złotych numer księgi wieczystej tego budynku przy Złotej czterdzieści cztery, wejść do księgi wieczystej tej Złotej i możecie sobie zobaczyć po kolei każde mieszkanie, PESEL właściciela, kto jest właścicielem. Tak działa państwo polskie, firma się cieszy, dwadzieścia dziewięć złotych pobrała, może to nie jest dwadzieścia dziewięć złotych, już nie pamiętam, może to jest dwadzieścia złotych. Z tego co pamiętam jest na przykład pakiet. Jedna z tych firm, bo to jest oczywiście kilka firm, nie wiadomo czy to jest jeden właściciel, czy jest kilku właścicieli, cholera wie, nie wiem tak naprawdę. Czuję, że to może być jeden właściciel, może jest ich kilku. Możecie sobie kupić pakiet, na przykład pięć pobrań za sto złotych, po dwadzieścia złotych każde. Możecie sobie kupić Złotą czterdzieści cztery i wszystkie właścicieli wszystkich mieszkań sprawdzić, podobnie jak czterech innych budynków. Nie ma problemu. Oczywiście Główny Inspektor Ochrony Danych Osobowych chełpi się tym, że on doprowadził do tego, że na geoportalu rządowym już te dane dotyczące numerów ksiąg wieczystych dla działek nie wiszą. No ale <laughs> co z tego? Mleko się rozlało, to już zostało pobrane. Tak jak mówiłem, zmiana właściciela mieszkania czy domu nie wpływa na to, że się zmienia numer księgi wieczystej, więc można sobie to spokojnie oglądać. Więc co? Więc możecie sobie Państwo bez problemu te numery ksiąg wieczystych odkrywać za odpowiednią opłatą, płacąc firmie na Bermudach. Na marginesie z tego korzystają i prawnicy szukając dłużników, i dziennikarze czasami. Myślicie Państwo, że jak powstają te artykuły, że ile ten Glapiński ma mieszkań i jest właścicielem jakich, jakich nieruchomości. Sam doradzałem <laughs> dziennikarzom, którzy piszą te artykuły, jak sobie te numery ksiąg wieczystych odkrywać. Wystarczy, że wiemy mniej więcej pod jakim adresem czujemy, że podejrzany bohater naszego artykułu jest właścicielem nieruchomości. Możemy sobie elegancko kupić księgę wieczystą dla tych nieruchomości i zobaczyć, czy on rzeczywiście jest właścicielem, czy nie jest właścicielem. To jest aż tak proste. Czy to jest złe? Czy to jest złe, że de facto mamy jawne informacje o tym, kto jest właścicielem mieszkania pod jakim adresem? Ja nie wiem, szczerze powiedziawszy. To znaczy, może to dobrze dla transparencji informacji na przykład o osobach publicznych. Ostatecznie, co jest w tym złego? Nawet nie o osobach publicznych. Jeśli ja mam pięć mieszkań, czy ja się muszę krępować tego, że mam pięć mieszkań?
No, jeśli kupiłem te mieszkania legalnie, jeśli opodatkowałem swój dochód, to, to w sumie niech się świat dowie, że ma to pięć mieszkań, jak kogoś to interesuje, niech sobie sprawdzi. Jeśli natomiast kupiłem te mieszkania ze źródeł dochodu, których nie wykazałem, no to może i dobrze, że sobie są w stanie współobywatele sprawdzić, że mam to pięć mieszkań. Jeśli ja nie miałem dochodu, który mnie uprawniał do kupna tych pięciu mieszkań, no to będę miał problem. Ale to dobrze, że będę miał problem, bo być może mam nieopodatkowane źródła dochodu i powinienem mieć problem. Ja z tym akurat nie mam większego problemu. Mam problem z tym, że państwo polskie udaje, że działa, a nie działa, bo my oczywiście udajemy w Polsce, że mamy tajne numery ksiąg wieczystych. GIODO się chełpi tym, że oczywiście skłonił, prawda, głównego geodetę, żeby ściągnął z geoportalu te numery, podczas gdy to i tak jest dostępne, tylko że dla cwaniaków, którzy wiedzą, że jest firma na Bermudach i mogą sobie to kupić. Nie aż tak dużych cwaniaków, bo to dużo nie kosztuje, da się zorientować, no ale, ale zarabia na tym firma na Bermudach, a nie, no czemu powinna zarabiać w sumie? Czemu to nie powinny być dane publiczne? No dobra, to takie są jaja, a teraz wam powiem jeszcze większe jaja. E, to znaczy, nie tylko możecie sobie bardzo łatwo sprawdzić numery ksiąg wieczystych, mając adres, e, na marginesie, to już jest poważniejsza sprawa, ale jeśli ktoś pobrał te dane w numerach ksiąg wieczystych, to w tych księgach wieczystych są też nazwiska i PESEL-e. Więc co prawda nie można sobie przez internet kupić informacji o tym, kto o danym nazwisku jest właścicielem ilu mieszkań, albo na przykład kto ma jaki PESEL, ale te firmy, które mają te dane, one mają te dane, nie? One gdzieś tam na Bermudach, a tak naprawdę nie na Bermudach, tylko jakimś pewno warszawskim mieszkaniu, są w stanie wpisać sobie dowolny PESEL i dowolne nazwisko i im wyskoczy w systemie, kto jest właścicielem jakiego mieszkania, nie? Ale to jest wiedza dostępna tylko właścicielom tych firm. Czy to nie rodzi jakiś ryzyk z punktu widzenia, nie wiem, bezpieczeństwa państwa, sprawiedliwości, dystrybucji wrażliwych informacji, no to to już by można się było zastanawiać, tak? No ale to, to, to właśnie na tym kończymy, udając, że nie ma problemu, gdy tak naprawdę tolerujemy przez wiele lat duży problem. E, jeszcze Państwu powiem ciekawostkę, zanim przejdę do tych cen transakcyjnych. Jak to działa w praktyce, jeśli chodzi o pobieranie danych, da, danych dotyczących mieszkań. Bo tak jak Państwu powiedziałem, to wyciekły dane, e, kiedyś wyciekły dane wszystkie, ale potem Geoportal opublikował tylko dane dotyczące bloków i działek. No a numer księgi wieczystej lokalu jest inny niż numer księgi wieczystej bloku, tak? Więc mając numer księgi wieczystej bloku, no to my możemy sobie sprawdzić numery ksiąg wieczystych lokali, ale musimy wejść do tego bloku, do tej księgi wieczystej bloku i pobrać z tej księgi numery ksiąg wieczystych lokali, nie? No i to te firmy musiały zrobić dla wielu setek tysięcy działek, musiały pobrać te dane dotyczące lokali. A żeby wejść do takiej księgi wieczystej dla bloku, no to trzeba przełamać zabezpieczenie na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości, to znaczy przełamać zabezpieczenie w sensie tej tak zwanej kapczy, tak? Czyli trzeba kliknąć jakiś tam obrazek, żeby dopasować, żeby się uwiarygodnić, że to jest człowiek, więc to nie mogą być zasadniczo boty.
Więc jak to się robi w praktyce? Rozmawiałem z kolegą programistą, robi się to w ten sposób, że siedzi armia Hindusów, płaci się im, nie wiem, dwa grosze za przełamanie kapczy, no i jednorazowo te firmy, które udostępniają dane ksiąg wieczystych, one musiały tym Hindusom zapłacić, żeby ci Hindusi poklikali te, te kapcze, żeby wejść do księgi wieczystej każdego bloku i pobrać dane ksiąg wieczystych lokali znajdujących się w tych blokach, nie? Ale raz pobrane już są w systemie, można teraz wykupić dla, nie wiem, ulicy Kowalskiego pięć przez dwadzieścia w Piździchowie można kupić księgę wieczystą, nie trzeba już nawet wchodzić do bloku, bo wcześniej Hindus za dwa grosze kliknął tą kapczę i ta księga już jest, można konkretny adres sobie wykupić. To tyle, jeśli chodzi o rzekomą tajność ksiąg wieczystych, a tak naprawdę można sobie bez problemu sprawdzać, jak tylko znamy adres, to sobie możemy sprawdzać dowolną, dowolną księgę wieczystą i możemy tym samym łatwo sprawdzić właściciela. I teraz śmieszniejsza rzecz. Nie dość, że jesteśmy sobie w stanie sprawdzić właściciela dowolnej nieruchomości pod dowolnym adresem, to w zasadzie jesteśmy w stanie sobie sprawdzić, za ile dokładnie ten e, absztyfikant kupił daną nieruchomość. Jak to zrobić? Już Państwu tłumaczę. I tutaj znowu wychodzi nieudolność naszego państwa. Otóż jest tak, że gdy w Polsce sprzedaje się nieruchomość, to to zawsze, to przez to mam na myśli sprzedanie nieruchomości, taką czynność zawsze można wykonać tylko i wyłącznie za pośrednictwem aktu notarialnego. I teraz my mamy taki system, że gdy notariusz sporządza akt notarialny sprzedaży nieruchomości, to on ten akt wysyła w różne miejsca. Wysyła do Urzędu Skarbowego i wysyła także do Urzędu Gminy czy Urzędu Miasta w celach sprawozdawczych oraz informacyjnych. Ale informacyjnych także dlatego, że gmina chce wiedzieć, za ile są sprzedawane mieszkania i każda gmina w Polsce na podstawie aktów notarialnych prowadzi sobie rejestry tak zwanych cen transakcyjnych, gdzie dana gmina może sobie sprawdzić, za ile każda konkretna nieruchomość była sprzedawana. Czyli na przykład nie wiem, mieszkanie przy ulicy Jana Nowaka cztery przez sześć, nie wiem, w Piździchowie kosztowało sześćset osiemdziesiąt tysięcy złotych. Umowa miała miejsce dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku i Piździchów taką informację sobie w swoich e, serwerach, e, w swoich rejestrach, to zwykle będą rejestry elektroniczne, już tak, tak naprawdę dzisiaj przechowuję. <laughs> I teraz tak, te rejestry elektroniczne z cenami transakcyjnymi, one służą miastom dla celów własnych, bo miasta chcą wiedzieć, chcą mieć jakąś sprawozdawczość, jest im to potrzebne. Ale w Polsce istnieje coś takiego jak operat szacunkowy. Operat szacunkowy to jest dokument, na podstawie którego specjalny zawód, czyli rzeczoznawca majątkowy, na marginesie my jako firma Pewny Lokal również zatrudniamy rzeczoznawców majątkowych, możemy Państwu taki operat sporządzić, ale nie o, nie o tym mówię.
Mówię o tym, że taki rzeczoznawca majątkowy, on jest w stanie przygotować operat szacunkowy nieruchomości, czyli wycenę nieruchomości. Taki operat może być potrzebny, nie wiem, do sądu, jak się państwo rozwodzą, przy kredycie, dla celów księgowych, nieważne. Ale jak się takie operaty robi? Najczęściej takie operaty robi się z wykorzystaniem danych o cenach transakcyjnych. Skąd rzeczoznawcy biorą te dane o cenach transakcyjnych? No biorą z urzędów miast, z urzędów gmin. Jak są rzeczoznawcami, to mogą się, prawda, zgłosić, wypełnić jakiś formularz, dostają te dane do siebie. Ale ponieważ te dane zasadniczo nie ma jednego rejestru centralnego dla wszystkich gmin w Polsce, a rzeczoznawcy robią operaty dla różnych nieruchomości, nie tylko dla jednej gminy, ale dla wielu gmin, no to co się okazało, co się wykształciło na polskim rynku? Wykształciło się to, że istnieją firmy, które pośredniczą między tymi cenami transakcyjnymi, które trzymają gminy, a rzeczoznawcami majątkowymi. Jest to kilka firm, ja teraz myślę o dwóch, ale chyba jest więcej, może są dwie, wydaje mi się, że jest więcej. I co robią te firmy? Tak jak te firmy na Bermudach, które udostępniają księgi wieczyste, płacą Hindusom, tak te firmy, które agregują dane o cenach transakcyjnych z różnych gmin, płacą armii studentów. Studenci siedzą i klepią te dane z tych gmin i przepisują je do systemów tych firm, które agregują dane o cenach transakcyjnych. I jeśli ktoś jest takim rzeczoznawcą majątkowym, no to może zgłosić się do takiej firmy, która agreguje dane i sobie pobierać te dane transakcyjne dotyczące wielu gmin. I co się okazało? I okazało się w międzyczasie, że jedna z tych firm, która agreguje te dane dla rzeczoznawców majątkowych, wpadła na super pomysł, że skoro ma te dane o prawdziwych cenach transakcyjnych, to może sobie zarobić na konsumentach i udostępniać tak zwane raporty o cenie nieruchomości bazujących na cenach transakcyjnych. Ja Państwu nie powiem, co to jest za firma, ale też Google Wam łatwo pomoże. Wpiszecie sobie raport z wyceny mieszkania po cenach transakcyjnych, możecie sobie znaleźć stronę tej firmy. I teraz co ta firma umożliwia? I na marginesie ona to umożliwia od dobrych dziesięciu, jak nie kilkunastu lat. To jest cały czas ta sama firma, nikogo to nie obchodzi, działa sobie dobrze i ona działa w ten sposób. Chcecie wycenić swoje mieszkanie, wymyślacie sobie adres, na przykład chcę wycenić mieszkanie przy Jana Kowalskiego pięć przez dziesięć w Piździchowie. Wpisuję sobie to mieszkanie i teraz płacę, to jest chyba dwadzieścia dziewięć złotych, albo tam nie wiem, trzydzieści dziewięć, ileś tam niewielka kwota i dostaję raport o wycenie tego mojego mieszkania. <laughs> Ale uwaga, żeby wycenić to moje mieszkanie, to w tym raporcie znajdują się informacje o nieruchomościach, które zostały sprzedane bardzo blisko tego adresu. Więc jak na przykład chcę sobie sprawdzić mieszkanie w Piździchowie przy ulicy Kowalskiego pięć przez dziesięć, to ten raport mi wyjdzie, że to mieszkanie, jeśli ten metraż to jest pięćdziesiąt metrów kwadratowych, no to jest warte trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych i sporządziłem tą wycenę na podstawie pięciu transakcji następujących. Przy mieszkaniu Kowalskiego jest inne mieszkanie też przy Kowalskiego pięć, co prawda nie mówimy, czy to jest pięć przez dwanaście, czy to jest pięć przez czternaście, ale mówimy, że zostało sprzedane w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku za kwotę sześćset trzydzieści tysięcy. I teraz co? Bo pamiętajcie, że możecie sobie kupić numer księgi wieczystej dla wszystkich, znaczy dla, dla tego bloku, na tego Kowalskiego, nie wiem, dwa w Piździkowie i możecie sobie tam sprawdzić numery ksiąg wieczystych lokali. A jak jesteście w księdze wieczystej lokalu, to możecie sobie zobaczyć, kiedy dokładnie to mieszkanie było kupione, bo data aktu notarialnego sprzedaży tego lokalu jest w księdze wieczystej. Więc jak wiecie, jakie mieszkanie, o jakim metrażu w księdze wieczystej, kiedy było kupione, to potem banalnie prosto jest zestawić to mieszkanie w tym raporcie tej firmy, która wam pokazuje, że jakieś mieszkanie Kowalskiego dwa, co prawda nie, mówi, nie jest napisane czy dwa przez dziesięć, dwa przez osiem, ale jest powiedziane, że tego konkretnego miesiąca o takim metrażu zostało sprzedane za taką kwotę, więc sobie banalnie to możecie zestawić i widzicie, że no okej, przy Kowalskiego dwa mieszkał pan Alojzy Nowak, który ma mieszkanie czterdziestopięciometrowe. Z księgi wynika, że kupił to mieszkanie, nie wiem, dwudziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a potem sobie zamawiacie raport o cenach tej firmy, która udostępnia wam wycenę mieszkania po cenach transakcyjnych i widzicie, że ta wycena, wpisujecie ten sam adres i widzicie, że ta wycena została oparta między innymi na podstawie tej transakcji, która przy tym konkretnym adresie miała miejsce dokładnie w tym samym miesiącu, dla dokładnie takiego samego mieszkania o tym samym metrażu, który widzicie w księdze wieczystej, e, który sobie wcześniej e, kupiliście, no i wiecie, za ile ten pan przy tym adresie kupił sobie mieszkanie. Więc do tej złotej czterdzieści cztery możecie zrobić tą samą operację. Kupić sobie numer księgi wieczystej złotej, potem kupić raport o cenach, podać fikcyjny adres przy złotej czterdzieści cztery, wszystko sobie na marginesie łat-, łatwo możecie zobaczyć. A jak chcecie to zrobić jeszcze taniej, to możecie się zarejestrować w jednej z tych firm, która sprzedaje informacje o cenach transakcyjnych rzeczoznawcom. Te firmy najczęściej oczywiście w ogóle nie zweryfikują, czy wy jesteście rzeczoznawcą, czy nie. Ważne, że zapłacicie abonament, też niewysoki, też sobie możecie pobierać bez problemu, e, dane transakcyjne. I możecie sobie zobaczyć nie tylko, kto jest właścicielem nieruchomości pod danym adresem, to będziecie wiedzieli dzięki kupieniu ksiąg wieczystych, ale również za ile dana nieruchomość będzie kupiona. Wszystko u prywatnych firm, niek-, niektórych w Bermudach, niektórych w Polsce, jest to do sprawdzenia. Tak działa państwo polskie. I uwaga, jakie <laughs> jest moje stanowisko? Jeśli już państwo polskie nie jest w stanie zrobić nic z tym, że te dane są powszechnie dostępne dla cwaniaków, dla ludzi, którzy są w stanie w tym systemie się poruszać, a da się tak poruszać od parunastu lat, więc ja nie wierzę, że tu się cokolwiek zmieni. Ja nie wierzę w to, że polskie państwo jest w stanie sięgnąć na Bermudy. Już za dużo widziałem, jak to państwo działa, żeby zwątpić w taką możliwość. To jeśli to jest możliwe od parunastu lat, To niechże to będzie jawne dla świętego spokoju. Wprowadźmy, zresztą rząd się zabiera, wprowadźmy centralny rejestr cen transakcyjnych. Niech te gminy mają obowiązek raportowania tych danych gdzieś do rejestru centralnego. Niech nie będzie potrzebna specjalna firma, która płaci tym studentom, żeby jeździli od gminy do gminy i wklepywali te transakcje. Niech to będzie w jednym rejestrze. Niechże ten rejestr będzie dostępny dla obywatela. Niechże nawet te numery ksiąg wieczystych będą dostępne dla obywatela przeciętnego, skoro już są. Nie jest to wcale niezgodne z RODO. RODO można interpretować tak i inaczej. Za, zresztą za interpretację RODO odpowiada generalny, nie, to się teraz nazywa prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Można temu prezesowi coś kazać, można mu nie kazać, może ten prezes nie mieć z tym problemu, można mu ustawą powiedzieć, że nie ma z tym problemu. Niechże to będzie jawne. E, ostatecznie chcemy być cywilizowanym krajem. Nie powinniśmy się wstydzić tego, że mamy mieszkania, ile zarabiamy. Jeśli ktoś zarabia legalnie, to czemu nie ma się nie chwalić tym, że zarabia legalnie, że ma dwa, trzy, cztery, pięć mieszkań? Co jest z tym złego? Niechże to będzie jawne, skoro to i tak jest jawne, a przynajmniej nie dla cwaniaków. I w tym kontekście jeszcze apel, bo widzę tutaj sobie, czytam z listopada chyba, czy z października informacja, że prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych uważa, że to jest skandal, że, że w ogóle dane z ksiąg wieczystych nie są zupełnie tajne, że to jest super tajna dana osobowa i że on chce teraz uniemożliwić w ogóle odkrywanie danych księgi wieczystej w ten sposób, że się tylko klika w tą kapczę na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości, ale że chce, żeby to było sparowane z ePUAP-em, żeby trzeba było mieć ePUAP, żeby móc sobie sprawdzić numer księgi wieczystej e, dowolnej, znaczy niedowolnej, tej, której znamy numer. I Ministerstwo Sprawiedliwości, widzę, że tutaj Płodo się nawet chwali, że mu wiceminister Sprawiedliwości mówi, że prace trwają, że tak, że dostęp do ksiąg wieczystych, do numerów ksiąg wieczystych będzie tylko powiązany z ePUAP. A co to za różnica? To znaczy, czy my musimy kliknąć captchę, czy musimy się zalogować przez ePUAP, to i tak nie zmienia faktu, że jak znamy numer księgi wieczystej, to sobie go sprawdzimy. A to, że znamy każdy numer księgi wieczystej w tym kraju, bo sobie go możemy kupić na Bermudach, to tym już prezes Płodo się nie interesuje. Albo nawet jak się interesuje, to wie, że się tego nie da zmienić, bo polskie państwo jest kulawe i nic z tym nie zrobi, więc po cholerę jeszcze bardziej komplikować sytuację, udawać, że się rozwiązuje jakiś problem z dostępem do ksiąg wieczystych, podczas gdy się żadnego problemu nie rozwiązuje. To, czy ten dostęp, czy ten rejestr ksiąg wieczystych jest dostępny po przejściu przez tą kapczę, czy po zalogowaniu się na ePUAP, To jest tylko lekkie utrudnienie. Kto chce sobie sprawdzić, ten sobie sprawdzi. Prawdziwym problemem jest to, że sobie można kupić numer dowolnej księgi wieczystej, że sobie można sprawdzić w zasadzie dowolną transakcję, tylko trzeba płacić prywatnym firmom i tego się nie da zmienić, bo jak przez paręnaście lat tego nie zmieniliśmy, to teraz też nie zmienimy. My się po prostu za takie sytuacje jako polskie państwo, polska prokuratura, polski nadzór nie jesteśmy w stanie wziąć, więc niechże te firmy nie zarabiają przynajmniej, ujawnijmy te wszystkie dane i numery ksiąg wieczystych i ceny transakcyjne. Drogi prezesie Płodo, chyba nawet jesteśmy po imieniu. Drogi ministrze sprawiedliwości, chyba też jesteśmy po imieniu. Dajcie święty spokój, opublikujcie te dane, niech nie zarabiają firmy na Bermudach, niech nie zarabiają pośrednicy, którzy udostępniają ceny transakcyjne z gmin rzeczoznawcom, płacą armii studentów. Niechże to będzie jawne i ceny transakcyjne, i numery ksiąg wieczystych. Jeśli ktoś zarabia legalnie, to zarabia legalnie, to nie ma się czego wstydzić, ja nie mam problemu, niech sobie oglądają informacje o mieszkaniach, których ja jestem właścicielem. Co to za problem? Bądźmy cywilizowanym krajem, nie udawajmy, że rozwiązujemy problemy, których nie ma, nie płaćmy bez sensu firmom na Bermudach, ujawnijmy dane o numerach ksiąg wieczystych, o cenach transakcyjnych. Wszystkim to zrobi na dobrze. Tyle na ten temat. Dziękuję bardzo. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, wysyłajcie, co tam wolicie. Do usłyszenia i do zobaczenia.